Mam nadzieję, że wy też pijecie wodę. Dzień dobry, drodzy państwo, witam was w już szóstym epizodzie Gai. Bardzo dziwnie się czuję, bo wleciał dopiero niedawno trzeci, a ja już jestem przy szóstym, ale tak jak mówiłem w poprzednim epizodzie Sorki, jestem zmuszony nagrać coś na zapas. Szybki team recap. Niczym się właściwie te poki nie różnią. Joanna, Bóg, Jojo, który ma bardzo wysoki level, trzeba to naprawić. Nowo poznany Sludge Wave tak w ogóle jeszcze jest. No i tam w sumie też. Pomidorowa bez zmian, Bigos bez zmian i Pan Janusz z Kersem i Pan Janusz jest boski, <laughs> jest po prostu boski. Weźmiemy sobie na początek może pomidorową i ruszamy na górę. Ignis... Nawet nie przeczytałem do końca tej lokacji, bo, bo to jest nowa lokacja po prostu. Mamy Ho-Oha, ale myślę, że dziadzio da radę. Dziodzio, kur... Boże, muszę, muszę przestać, bo cały czas go nazywam dziadzio. To nie jest dziadzio. Da się tu coś złapać. I pierwszym pokiem jest Minccino. Minccino, no jakby okej, może być. Niech będzie i Minccino. Chciałbym cię zaatakować, ale nie wiem, czy ty to przeżyjesz. Więc może Great Ball. Mamy Minccino. Ehm... Minccino. Brzmi to trochę jakby włosko. Może jakiś Giovanni? Giovanni! Mamma mia! Mogłem go nazwać Alberto, ale już był Albert. E, I co to za miejsce? Ignis Roost. Okej. Okay. Bo Albert to był bodajże nasz... Yy... Eevee? Jeżeli dobrze pamiętam. Boże, Chespin. Chespin jest tak fajnym pokiem. Tak go lubię. Dobra, bo jesteśmy już minus dwa w specdefie. Lepiej uważać. Nigdy nie wiadomo, nie? Co to się tam może odwalić. Psywave. Próbowałem ostatnio zagrać Psywave'em na showdownach. Powiem wam, że całkiem ciekawy set, bo wziąłem do tego wyzwania Wigglytuffa. Wigglytuff, Wish Protect, e, Teleport, bo Teleport jest broken w nowej genie, oraz Psywave. I przede mną była setupująca się Volcarona. I widzisz, że ja tak robię po dziesięć, po piętnaście procent, coś tam ten, nie? Po czym Po czym dopierdalam jej jakieś siedemdziesiąt procent damage'u, a ona miała jakieś, nie wiem, plus trzy była w specdefie. Obsrał się przeciwnik, użył na mnie Fiery Dance i tyle było widać mojego <laughs> Wigglytuffa, ale ej, co jakby, jakie obrażenia zrobiłem, to moje, nie? Jak to się mówi. W sensie, tak się nie mówi, tak nikt nie mówi, ale no, sami rozumiecie. Co zrobiłem, to moje. O, to miałem na myśli. I mamy Apex Temple. Apex Temple. Być może jest to nowa lokacja. Bardzo bym chciał. Chciałbym też się podleczyć. Troszeczkę, tylko troszeczkę. Sparaliżowana Joanna to zła Joanna. I też chcę to naprawić. Czy mam jakiś Paralyze Heal, coś takiego? Nie mam? Nie mam. Naprawdę nie mam. No to w takim razie... No nic nie zrobimy, no trudno. Być może jest to miejsce, gdzie coś złapiemy. Armaldo. Water Gun. <laughs> Hitmore. Eee, pomidorowa, proszę. Powiem wam, że naprawdę jesteśmy bardzo na poziomie. Bałbym się w razie czego. Skill swap. Nie, raczej nie. Bałbym się w razie czego, gdybym miał walczyć z liderem, więc muszę uważać. Proszę, jakiś pok. To jest nowe miejsce? O, nowa lokacja. Bardzo bym chciał, ale no, nie można mieć wszystkiego. Brian. Brian jest bardzo interesujący. Wyobraźcie sobie taki set. Walrein, Super Fang, Brian. Wyleczył nam poki. No tak, znalazłem, znalazłem książkę, której nie zauważyłeś wcześniej, bo stałeś za rogiem. Jakby po co wam szukać Reggie? Ja już jednego mam. W Windmist City. No po prostu mnie tutaj telepnął. No, znaczy, to jakby całkiem dobrze. Całkiem dobrze, że mnie tutaj tepnął ten gość. Eee, szukam wzrokiem telefonu i nie widzę. Więc, więc nie wiem. Może czegoś nie doczytałem, bo wiecie, jak ja czytam fabułę. Nie czytam, a potem się zaczyna dziwna zabawa. Dobra, czy jest już otwarty? Jest otwarty Gym Leader. Dobrze, dobrze, dobrze. Beheeyem. Pamiętacie, jak mówiłem chwilę temu, że... Wow. Okej, pamiętajcie, żeby nie spoilerować do godziny dwudziestej. Wow. H P Dark albo H P Ghost. Mój starter. Base sto pięćdziesiąt special ataku.
Tylko Registeel ma więcej czegokolwiek. Ach. Bardzo mnie to boli, naprawdę bardzo. A powiedziałem, yy, chyba jestem troszeczkę minimalnie underlevel, nie powinienem właściwie wchodzić w razie czego do gymu. Po czym wszedłem do gymu i proszę bardzo, i mamy H P, kurwa, coś. Przykro mi pomidorowo. Przykro mi, przez taki właśnie bullshit umieramy. Co tam u ciebie, Giovanni? Nie, jednak nie. Lola, yy, nie wiem, powinnaś za jeden level się zmienić. Jeżeli masz huge power, to byś była bardzo użyteczna. W sensie już mam fizycznych atakerów, przydałoby się coś specjalnego. Chciałbym mieć Vaporeona, to na pewno, ale nie mogę mieć teraz. Mamy jeszcze Clefairy w razie czego. Clefairy jest całkiem dobrym pokiem, ale na tym levelu to będzie absolutna tragedia. Czy możemy na razie nie mieć żadnego poka i... Może pójdziemy tutaj na górę. Chcę wyekspić sobie te poki, ale dopiero... No nie wiem, jak na razie chcę... Co to w ogóle jest za miejsce? Celanto Grove. Czy my tu byliśmy? Obok Celanto Town? Byliśmy tu. Nie, nie byliśmy. Nie wiem. Castelia Con? Fajne. No niestety. Nie chcę przechodzić yy, nie wiadomo... Nie wiadomo ile. O. Tutaj nie łapaliśmy poka. Nie łapaliśmy poka. Dobra, to złapiemy. Nie chcę przechodzić yy, jakby od razu do gymu, bo wiecie, jak to się może źle skończyć. Natomiast problem szóstego członka drużyny chyba się rozwiązał. Nie, nie mogę, bo już mam Viriziona, ale... Ej, straciłeś jednego startera, to zdobędziesz kurwa kolejnego. Nie będę chyba ryzykował atakowaniem go. Nie ma, nie mam, nie mam potrzeby raczej. Uuu! Dobrze. Papa Garbodor nazywa swojego Grovile'a, swojego Sceptile'a Lizard, więc Lizard, Lizard, Execute, nieźle. Ej, ej, jakby. On jest teraz w, w drużynie z nami, ale w razie czego to go nie ma, nie? Żeby, żeby nie było. On oficjalnie tutaj nie istnieje. Ale Boże, to jest tak cudowny pok. Ja się tak cieszę, że złapałem Lizard. To już wiemy, skąd profesorek... Y... O! Skąd profesorek podpierniczał te y, poki. Jakby... Dobra, Regirocka możemy zabić, to dobrze. Jestem ciekaw, co by tu jeszcze mogło być. Snorlax. Ej, ale ten sprite Regirocka jest naprawdę świetny. Jest naprawdę świetny. Jest taki ciemno, jakby wręcz czerwony trochę.
Shiftry. Dziwnie mały był. Czy możemy coś jeszcze tutaj zrobić? Możemy wędkować. Jestem ciekaw, co by było, gdybyśmy zdecydowali się wędkować. Na szczęście to jest ten normalny system wędkowania. Jak nam coś wyskoczy, to jest wszystko git. Tylko o ile wyskoczy. To jest cały myk, na tym polega. Że nie chcę kurwa wyskoczyć. Nie, to nie. Pochodzimy sobie jeszcze, o właśnie, z Item Finderem. Poison Barb. Bo zapomniałem na śmierć o tym Item Finderze, a warto używać. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. Everstone. I mamy tutaj jeszcze przejście do Max Eateru. Git. O! Tiny Mushroom. Możemy tak chodzić po całym regionie i szukać czegoś. Obawiam się, że niestety będę musiał iść do tego lidera. O! O! Czyżby, czyżby? Big Pearl! Widzicie, warto było. Warto było używać. Tu nic nie ma, a tutaj za to jest... A? Choice Band! Kurde, ja, ja jestem łowcą itemów. Stałeś się dla mnie łowcą item. To nie miało żadnego sensu, sorry. O! Na tym tym pewnie będzie. Relic Copper. Nice. A w jaskini coś? Nie, chyba, chyba nie będę chciał grzebać się po jaskini. No nieważne. Spróbujemy pójść do tego lidera. Pójdziemy. Oczywiście, że do niego pójdziemy. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Nie ma żadnego problemu. Spróbujemy. Jesteśmy na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. Tu nic nie ma. Dobra. No to cóż. A, wait! Tego jeszcze miejsca nie sprawdziliśmy. To jest nowa lokacja, bo to... Tak, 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 tak. Edamis Heights. Nowa lokacja. Yy, nie odłożyłem Lizarda. Przepraszam, muszę odłożyć Lizard. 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 Także nawiązania do Papy Garbodora cały czas są. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, kto to taki gościu robi genialne materiały z Showdown, zachęcam. Memiarz niebywały. I pierwszy pok to... To jest to, co na pewno chcę. Ja chcę to w drużynie. Choćby nie wiem kurwa co. Nazwę cię oczywiście Spaghetti. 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 Czy ja chcę to już teraz w teamie? Boże, to jest tak niesamowite. Z Eviolite'em. Czekamy tylko na lepszy moveset. Ale z Eviolite'em? Panie. Nie Everstone, Eviolite. Mamy gdzieś Eviolite, prawda? Musiałem mieć Eviolite. Eviolite Tangela? No kurde, ej, dobra. To jest epizod który? Szósty, tak? dwanaście, dziesięć powiedzmy. Tangela dołącza. Dołącza Tangela jak cholera. Tangela jak cholera. <gasps> Ona ma Modest! A ja chyba gdzieś miałem Giga Drain jeszcze. Mamy Sludge Wave. Absolutnie go damy. Zamiast tego frajerstwa.
Nie mamy Giga Drain, ale mamy Fairy Wind w razie czego to weźmiemy sobie zamiast, nie wiem. Ile możemy zrobić fizycznym atakiem? To jest pytanie. Za mało. Szczerze mówiąc, za mało. Weźmiemy też Fairy Wind. Boże, ta Tangela. To się tak fartnęło. Chyba że Psycho Boost chcemy, bo nieironicznie. To może być ciekawe. To może być bardzo ciekawe. Psycho Boost? Mm, nie, chyba ten moveset mi się podoba. Niech będzie ten jak na razie. Bierzemy jeszcze tego Bola. Błagam, niech tam będzie Giga Drain. Jak będzie Giga Drain albo Leaf Storm, to będę w niebie. Smokescreen. Było blisko. <laughs> Było blisko. Czy T M szesnaście nie jest czasem Giga Drain? Nie, dwadzieścia jeden jest Giga Drainem. szesnaście to jest Light Screen, jeżeli dobrze pamiętam. Heracross? Nawet z ciebie się tak nie ucieszy jak z Tangeli. Frostbite Cave. Byliśmy tu wcześniej, tylko z drugiej strony, więc nie możemy tutaj nic złapać. Natomiast wejdziemy sobie na to, bo zamierzam... Yy, Doublade. U. Zamierzam przejść to miejsce po to, żeby dorwać X-Attack. Niby nic, ale zawsze mimo wszystko coś. Tu jest skamielinka. Skamielinka, skamieliniusia. Ten zwycięzca dostaje fosyl. Czy nie mogłeś po prostu nie czekać na mnie i podejść po prostu? Jakbyś podszedł po ten fosyl, to nic by się chyba nie stało. Boże jedyny, my po prostu oramy wszystkich. Musimy uważać, że nie mamy teraz żadnego immunitetu na Bajda. Sail Fossil. Profesor Redwood. Okej, do Redwooda musimy się cofnąć. Bardzo dobrze, że mi od razu daje taką informację, a nie jak w Fire Redach, że czekasz nie wiadomo ile. Mniejszy font tego w ogóle jeszcze nie widziałem w Pokemonach. Chyba nigdy. Chyba nigdy przenigdy. Był jakiś tam większy, że darcie mordy czy coś, ale taki? Pierwszy słyszę. No dobra. Przyszliśmy tutaj właściwie chyba tylko po skamielinę, ale to jest aż skamielina. Więc ja jestem zachwycony wręcz. Nie wiem, czy możemy tam zrobić coś więcej. Nie wiem. Nie wiem. Jako że jesteśmy niedaleko Redwooda, to na chwilkę tylko odłożymy sobie naszą szanowną Tangelę. Tylko na chwilę. Ona dalej jest w drużynie oficjalnie. Z layoutu nie schodzi ani nic. Idziemy do... do Redwooda. Do Redwooda, a mamy bardzo blisko do początkowego miasta. Już jesteśmy. <laughs> Już jesteśmy. W bibliotece on był wtedy. Czy jest dzisiaj tutaj? Nie ma go. Gdzie mogę dorwać Redwooda? To jest mój dom. A, nie wiem, domek Papy Garbodora, Redwooda, cokolwiek, nie wiem, kogokolwiek. Tu może będziesz gdzieś ukryty? Profesorku? Profesorze! Nie wiem, gdzie ja mogę Redwooda dorwać. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może ktoś mi powie.
Jak wspominacie o mega ewolucji, to pewnie to jest tutaj dostępne. Nie wiem, nie wiem, gdzie dorwać Redwooda. A bardzo by się przydał. Bardzo. Chyba że on po prostu gdzieś będzie. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, mamy całkiem okej czas. szesnaście minut. Muszę iść na tego... Chyba muszę iść na tego gym leadera. No bo tutaj nie wiem, czy... O, Garchomp sześć. Czy coś więcej tutaj jeszcze mogę dorwać? Chyba tak właśnie niezbyt. Szczerze, Caracosta to... O! Wydaje mi się, tak jak mówię, że raczej... Czy tobie wszedł Double Protect, gościu? Szczerze, na Garchompa nie będę próbował. Eee, o, ukryty item. Shoal Shell. Okej. O, ryju. Fajnie. Tutaj jest ten rzekomy potwór, więc zobaczymy. dwudziesty piąty Helping Hand. Nie. Eee, no, Bigos. Bigos, po prostu Bigos. W sumie, zamiast Eviolite'a mogę ci dać jak na razie jest Experience Share. Będziesz sobie tam chillować w tle. Bo to jest, to jest to miejsce. Byliśmy chwilę temu i nie wiem, czy coś więcej tutaj się da w Apex Temple. Tak, fosile, fosile. Nie ma. Dobra. Czyli musimy iść jednak do tego, tego. Trudno. Skończ robić mi kuku jakieś dziwne. Naprawdę, on bardzo dużo robi tym frustrationem. Jest bardzo nie, jakby nieszczęśliwy, mam wrażenie. Smutna rzecz. Dobra, mamy osiemnaście minut nagrania. Nie wiem, czy będę dzisiaj realizował walki z liderem. Walkę z liderem. Może tak. Może tak, może nie będzie tak źle. dwudziesty czwarty level, no kurde. W większości te moje poki to się nadają niby do walki, ale czuję się osłabiony już. Już się czuję osłabiony. Już jedna śmierć to jest dla mnie za dużo. Także nie wiem, czy chcę. Oczywiście, że chcę. Oczywiście, że będę chciał. Będę chciał na pewno, bo mam duże jaja i nie boję się. Możesz mieć e, Aura Sphere. <laughs> Bigos. Bigos. Proszę wykonać fanart jak Mewtwo przegrywa z Bigosem. Błagam. Wykonajcie. Może niekoniecznie z tym Bigosem, a z zupą Bigos. Nie, a tak na serio może być z tym Bigosem. Um, W teorii nie dostaniemy tym, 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 tamtym. A, nawet nie ma, nie ma, po prostu nie ma. Gites. Dobra, i mamy tu już lidera. Lidera, liderkę, cokolwiek. Więc, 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 więc. Ej, trafiłem. Bardzo łatwo. Myślę, że damy radę. Mimo wszystko myślę, że damy radę. Zacznijmy Joanną, bo w razie czego to coś się jej stanie. Noctowl. <laughs> Może być. Igglybuff. Ej, Igglybuff, robimy to. Uuuu! Tangela! On ma dziesięć leveli. Wy... Dobra, ja rozumiem, to jest tylko Igglybuff, tak, ale nadal. Tangela, jesteś boska. Zmieniłem, no bo nigdy nie wiadomo, czy nie ma jakiegoś... E, nie wiem, Ice Beam. <laughs> Lubią takie rzeczy mieć. Więc cut i dziękuję. Pokonaliśmy liderkę bez większego problemu. Na szczęście. Tangela była boska. I, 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 i. Nawet nie doczytałem, który Hornleech to jest. Mamy Leaf Blade, więc wystarczy, ale... Ale... Ale, ale, ale. No na spaghetti niestety nie ma co dawać Hornleech. Chyba Absorb zrobi więcej. Nie wiem w sumie. Wiecie co? To jest zagadka na sam koniec. Wezmę po prostu, yy, nie wiem, jakiś damage calc. Nie widzicie tego, ale po prostu tak <laughs> chcę się dowiedzieć. Modest przeciwko, dajmy na to, nie wiem, Mew, no bo Mew ma równe statystyki. Uwaga. Hornleechem zrobimy więcej niż Absorbem. <laughs> Mimo wszystko zrobimy więcej. Mimo natury Modest. Hornleechem po prostu więcej robimy. Dobra. To już wystarczy mi tego namawiania. Zmieniamy Absorb. Trudno. No, jestem bardziej specatakerem, ale wciąż jestem, myślę, będzie to coś dobrego, to na pewno. Czy teraz nas zagada jakiś profesorek, ktokolwiek? Jest profesor! Mam skamielinę, więc proszę mi y, dać Pokemona. Tak. Tak. Bike voucher! Dobrze.
Dobra, y, gdzie jest ten twój dom, gościu? To jest, y, nie wiem, mieszkasz tutaj? To nie jest twój dom. W sensie, nie wiem, gdzie on ma domek. Ja bardzo bym chciał wiedzieć. Name Rater tu jest. To jest ten gościu od tych, ten Amulet Coin. Ten od Inverse Battle, ale nie wiem, gdzie profesor ma dom. Co to mamy możliwość wymiany oczywiście na rower i bierzemy to. Panie profesorze, panie profesorze, proszę mi powiedzieć, gdzie pan ma domek, bo ja potrzebuję sobie wykluć ten Pokemonka. Możemy popłynąć, ale popłyniemy w następnym epizodzie, to na pewno. Natomiast, gdzie jest pan Psoferor, który... W Ceres Village? Być może? Pójdę tam, pójdę tam, ale jak zmarnuję czas cenny, to się zdenerwuję. Pójdziemy, poszukamy w Ceres Village. Jeżeli tam nie będzie, to już nie wiem co. Jest Ceres Village. Papa G House. Dobrze. A gdzie jest house Psoferorka? Panie Psoferorze, pan mi tylko pomóc może. Warto było przyjść? Warto było przyjść, to na pewno. Nie ma. Pana Psoferora nie ma. Czy my tu byliśmy w ogóle? Byliśmy, byliśmy. Nieważne. Chyba że, nie wiem, w domu Papy G, ale no nie ma. Nie wiem, on mi pewnie powiedział, a ja tego nie doczytałem, więc będę musiał znowu... Ech. Skaranie boskie ze mną. No nic. To w takim wypadku podziękuję wam serdecznie za oglądanie tego epizodu. Mam nadzieję, że wam się podobał. No bo ej. Mi bardzo. <laughs> Mi bardzo. Dostaliśmy Tangelę, czyli mojego, nie wiem czy nie ulubionego Pokemona grasiastego z pierwszej generacji. Na pewno ulubiony Pure Grass z pierwszej generacji, to must be. Pijemy wodę, drodzy państwo, i się żegnamy. Także do zobaczenia w następnym epizodzie na... Oj, muszę chyba podwyższyć wam próg, tak na wszelki wypadek. Na sześćset łapek. Ostatnio było pięćset, dzisiaj sześćset. sześćset łapeczek i powinien być kolejny epizod. Jeżeli nie ma, to przepraszam, ale jestem na wyjeździe i nie mogę fizycznie nagrać, ani wrzucić wam epizodu. Mam nadzieję, że mnie nie zeżrecie za to. Trzymajcie się. Bye bye!